Kolejny wspaniały dzień życia? Tak.
Witam wszystkich.
Dzień dobry, panie Mariusz. Wiem, ja wiem, ja wiem wszystko. Ja tu musiałem specjalnie przyjechać, bo jakby tutaj montażysta przyjechał, kamerzysta i w ogóle, to by nic nie nagrał. Ale jak szef wszystkich szefów przyjedzie, to Mariusz od razu, popatrzcie, jak się papa cieszy. A nie macie papy. A to by się papa cieszy, czy nie?
Mi oczywiście.
No. Dobrze, kochani, dzisiaj jesteśmy, chociaż tego nie widać, ale trochę widać. Jesteśmy na montażu klimatyzacji. Dawno tego nie było. Popatrzcie tutaj. trzy i pół kilowata Imoto, seria X. Więc dzisiaj będzie typowy montaż w bloku. E, będzie troszeczkę miks, trochę miks będzie. Tak, typowy, typowy. Normalnie, standardowo ze zwyżki robimy każdy montaż.
To jest nasza prywatna zwyżka, ja ją obsługuję.
Dokładnie, tak. Za Ursusem ciągniesz ją.
Tak.
E, będzie trochę taki miks, ponieważ mamy tutaj agregacik trzy i pół kilowata, w środku mamy jednostkę dwa i pół kilowata i chłopaki mówią, że oficjalna informacja z Rotenso poszła, że to do siebie pasuje, zamienne jeden do jeden, po prostu nie było jednostki trzy i pół kilowata wewnętrznej, a generalnie ma tę samą specyfikację i różni się trzy i pół od dwa i pół tylko agregatem. Może być nawet tak, że jednostka dwa i pół i trzy i pół kilowata, jeżeli chodzi o agregat, to, to jest to samo, ale mogę Wam teraz bzdury gadać. Często, gęsto tak jest, że jednostka, e, agregat, jednostka zewnętrzna jest ta sama, tylko jest wrzucony inny soft. Można to najczęściej zobaczyć po czym? Po wymiarach i po e, wadze urządzenia, że w trzy i pół i dwa i pół kilowata jest taka sama. I co? I minęło dwie minuty, kochani, a widzicie, jak Adrian zapładnia byki pianką, chociaż nie ma długiego sztynga tutaj. Widzicie, jak drugi uczynny Mariusz spina przewody, ładnie za, za, zagniatając na końcu, na końcu e, tulejki, stulejki, żeby było fantastycznie i żeby nic się tam nie, nie, nie rozdziabywało. Lecimy sobie, kochani, do e, środeczka i generalnie, jeżeli chodzi o tą lokalizację, zanim pokażę Wam troszeczkę, poopowiadam o tym klimatyzatorze, chociaż wielokrotnie już go widzieliście u nas na kanale, to jeżeli chodzi o lokalizację, to znajduje się on w miejscu, które w sumie wymusił montaż agregatu. Normalne, standardowe jest to, bo też często o to pytacie, czy w bloku da się zrobić jakiegoś multisplita, albo jeżeli mamy po tej stronie agregat, to czy z drugiej strony w ogóle mieszkania, czyli nie wiem, dwadzieścia metrów dalej czy piętnaście metrów dalej, e, można zrobić klimatyzację. Teoretycznie można wszystko, ale na etapie takim, w którym macie już pomieszczenia wykończone, nie chcecie robić remontu, no to co? Trzeba by było prowadzić koryta i Niewiele osób godzi się na to, żeby powiedzmy z agregatu przejść sobie tutaj korytem, tak poprowadzić gdzieś do pomieszczeń zlokalizowanych w drugiej części e, mieszkania, no bo wygląda, jakby to nie było, to wygląda, że jest to no nie, nieestetycznie. Tak? Chyba że tobie się podoba, panie Adrian.
Mi się zawsze podoba.
Bardzo dobrze ci się podoba, że jak jest dużo, jak jest dużo korytek.
Leci?
Yy, więc wszystko się da, yy, ale trzeba pamiętać, że niestety na Bluetoothu to nie działa. Bezprzewodowej klimatyzacji jeszcze nie wymyślono. Jakoś trzeba transfer yy, ciepła zrobić. Dzieje się to czynnikiem, czyli musi być jakiś kabel zasilający, komunikacyjny. Muszą być przewody freonowe, którymi jest tłoczony ten czynnik. Następuje szereg tam przemian termodynamicznych, żeby to mogło chłodzić i, i ogrzewać, tak? Więc z tym trzeba się, że tak powiem, zmierzyć. Generalnie jeszcze jeżeli chodzi o lokalizację tego klimatyzatora, został, o, została, tak jak mówię, wymuszona przez montaż agregatu. Agregat mógł być zlokalizowany tylko z tej strony, ponieważ z tamtej strony budynku mamy e, główną drogę i administracja nie zgodziła się na montaż e, agregatu z tamtej strony. E, tutaj pełna, że tak powiem, ścieżka została przez klientkę, e, przeszła pełną ścieżkę, tak, jeżeli chodzi o odnośnie administracji, czy klimatyzator jest odpowiedni, czy będzie spełniał wszystkie normy i tak dalej. Finalnie zgodzili się, żeby zawisł na elewacji, co nie jest, co nie jest, że tak powiem, takie proste do uzyskania, bo troszeczkę trzeba się, o, dziękuję, troszeczkę trzeba się czasem nachodzić i swoje wylatać. Jeżeli chodzi odnośnie tego, tego miejsca montażu, no to Wam powiedziałem standardowo w bloku raczej to jest tak, że to jest pomieszczenie przyległe do balkonu. Tutaj mam troszeczkę inaczej, bo mam inną możliwość montażu agregatu. I raczej to jest tak, że na ścianie, tak jak tutaj, powiedzmy, że to są drzwi balkonowe, na ścianie tej zewnętrznej nie ma raczej na tyle miejsca zazwyczaj, żeby zawiesić klimatyzator, więc montuje się go na ścianach przyległych po jednej, po drugiej stronie. E, patrząc jeszcze, czy nie ma jakiegoś telewizora albo czegoś takiego, żeby nad tym nie wieszać i e, jaki jest rozkład wewnętrzny pomieszczeń, żeby klimatyzator bezpośrednio nie wiał na Was, lepiej siedzieć pod nim, a nie siedzieć naprzeciwko niego i obrywać zimnym powietrzem. Jeżeli chodzi o sam model Imoto, troszeczkę mnie Adrianek tutaj zagłusza, ale postaram się tutaj do Was mówić głośno i wyraźnie. No to tutaj zbyt wiele przez lata się nie zmieniło, jeżeli chodzi o samą konstrukcję z zewnątrz, wygląd tego, tej jednostki. Zrobili dość dobrą jednostkę, która jest stosunkowo cicha, stosunkowo można powiedzieć tania. Nie jest to najniższy model, Ma już troszeczkę więcej niż najniższy model, teraz to jest chyba Ukura albo Roni, jeżeli chodzi o Rotenso, i w sumie ma w sobie to, co klienci teraz oczekują, czyli sterowanie żaluzjami prawo, lewo i góra, dół w standardzie. Mamy tutaj, jak widzicie, magiczny wyświetlacz, którego standardowo nie widać, więc to jest taki dodatek, że tak powiem, bardziej designerski niż jakieś okienko przeźroczyste. Ładny, wypolerowany na wysoki połysk panel. Klimatyzator ogólnie biały, prosta, standardowa, że tak powiem, konstrukcja, standardowa bryła, ale lekko sfazowane na przykład boczki plus designerskie wstawki, żeby pasowało to do większości wnętrz i generalnie do większości wnętrz, nieważne jaka, jakiego koloru jest ściana, czy biała, czy sraczkowata, to po prostu pasuje. Kochaneczki, jeszcze szybki look, jeżeli chodzi odnośnie odstawania od ściany. Ściana mniej więcej tutaj, mniej więcej, można powiedzieć więcej niż mniej prosta. Generalnie ten klimatyzator, jeżeli chodzi o odstawanie od ściany, równo gdzieś około trzech, trzech i pół milimetra odstaje zarówno górą, jak i dołem. Dołem powiedzmy, że jesteście w stanie to zauważyć, górą nie jesteście w stanie za bardzo tego zauważyć, ponieważ rogi są jeszcze tak seksownie podwinięte. Nie wiem, kto to do końca wymyślił, jak dla mnie wszystkie klimatyzatory powinny się kończyć na prosto, bo takie przeprofilowanie, jeżeli chcecie dojechać do tego korytkiem, no to trzeba naprawdę podrzeźbiać tam wydziwne, bardzo udziwnione kształty robić. No i tak to mniej więcej się prezentuje. Co Wam mogę jeszcze pokazać? Mogę pokazać Wam, jak ten klimatyzator mniej więcej, że tak powiem, chodzi. Troszeczkę jeżeli chodzi o testy głośności, to będzie tutaj słabo. Sprawdziliśmy już go na grzaniu, standardowa procedura, nawet w lecie sprawdzam, czy grzeje, czy chłodzi, bo czasem w niektórych klimatyzatorach, akurat nie z Rotenso, tylko z L G zdarzało się, że wtyczka przez Chińczyka czy innego Koreańczyka nie była wpięta, no i niestety nie działało to poprawnie. Jeżeli chodzi o pilot, też go widzieliście wiele razy. Pilot jest taki, że w sumie jest stosunkowo prosty w obsłudze, najbardziej wybarwiony przycisk to załącz, wyłącz, tak? E, przyciskiem mode czy mode zmieniamy tryby pracy, chłodzenie, grzanie, automatyczny, wentylacja. Główne góra, dół to mamy regulację temperatury, no i dodatkowe, jeszcze mamy tutaj dodatkowe przyciski. I tych przycisków przedtem, z tego co kojarzę, było więcej. Teraz jest na tej zasadzie, że się robi albo kombinację przycisków, albo przyciski się dłużej przytrzymuje i są dodatkowe funkcje. Teraz klimatyzator chodzi nam chyba na maksa, ale żeby wam puścić mniej więcej jak to... O!
No proszę, proszę. Kaweczka jest i o, mleczko, yy, napoje.
Hej, myślę, że to nie wyjdzie. Ale żeby nie było, starałem się. O, tak brzmi ten klimatyzator w prawdziwych warunkach, nie jakieś ciche laboratoryjne.
I chociaż kawałek ciasta proszę, albo pączka, albo owoca.
No i to było w sumie największe. Czy turbo tutaj mamy? Chyba turbo też jeszcze tutaj mamy. Więc puścimy go.
Dobrze i szybko, to naprawdę ekstra.
Gdzie dobrze, szybko i ekstra.
No, co, nie da się
Mariusz, wiesz, że jest dobrze, szybko i ekstra?
No, nie wie pan, bo to wczoraj
I tak właśnie chodzi w trybie turbo ten klimatyzator. Dobrze, kochani, teraz pozostało, ty, czy ty jesteś, ty jesteś prawilny, popatrzcie, ma bluzę, bluzę, ma koszulkę Rotenso, jest klimatyzator montowany marki Rotenso, wszystko nam się tutaj zgadza. Więc pora jeszcze wypisać jakieś nędzne protokoły, protokoły papierki i generalnie trzeba stąd spadać na następny montaż. Może na tym następnym montażu tam jest bardziej skomplikowany, panie Mariusz?
Nie.
Nie? A montaż przez ścianę na balkonie gdzie?
Na balkonie, przez ścianę, kawałek korytka, później korytko do agregatu na zewnątrz i tyle.
Więc spodziewajcie się następnego filmu o klimatyzacji, czy jednak nie jedziemy? Czy wpuścisz szefa?
Możemy jechać. Oczywiście.
Dobrze, czyli ja tam pojadę, ja dla was nagram.
Ale nie będziemy montować Rotenso.
A co?
Panasonic.
Jedyny słuszny?
Tak.
Czyli ten najtańszy?
Ten najtańszy.
No to już wiecie.
No to dla teściowej.
Czyli kochasz teściową.
Oczywiście. Dlatego ja je montuję, ona płaci.
Jak, jak, jak można żyć w Polsce? Tak, tak, kochani, można żyć w Polsce. Yy, podobało się, to wiecie co. Yy, ćwierć łapki w górę. Jak się nie podobało, a się na pewno nie podobało, bo dzisiaj film był taki z dupy. Yy, to możecie łapkę w dół dać. Możecie napisać, ale pierdzielenie. Jak można ponad dziesięć minut gadać o wszystkim i o niczym i generalnie nic z tego nie wychodzi. Do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!